No siemano, witajcie w moim pierwszym takim poważnym odcinku. Zagramy sobie może na Yogboxie, stworzę nowy świat. Tym razem będziemy grać na survivalu. Dobra. Dobra, może nie będzie tak i stwórzmy nowy świat. Jeśli znowu mi mikrofon będzie świrował, to naprawdę bardzo za to przepraszam. Pewnie puszczę jakąś muzykę w tle, żeby nie było aż tak nudno. Naprawdę straszliwie przepraszam za mój ostatni filmik, ale ten mikrofon naprawdę dobija mnie. Naprawdę sobie muszę kupić nowy, tylko na razie nie mam pieniędzy. Świat się długo generuje. Dobra. Czarny ekran. O, co to? Chyba się spawnowałem w wiosce. Tak! Ale fajnie. To jest chyba wioska Azteków. Zamknięte skrzynki. Okej. Ornament jakiś. Ja się naprawdę zupełnie na tym nie znam, więc mi wybaczcie wszystkie moje faile i tak dalej. Włożę sobie zbroję może. Ojej, troszkę mi muli tutaj. Ale się postaram, żeby nie było to aż takie straszne. Wow, ale fajnie. Pff, ale fajnie. Dobra. Ale przez to mam lagi straszne. Okej, przydałoby się na początek pozabić jakieś zwierzątka czy coś. Dlatego, że jak zresztą widzicie, na początku ma się tylko 3 serduszka życia. O, widzę świnię.
A, giń! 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 Nie uciekaj mi, tylko giń. Nie uciekaj! Świnko, uspokój się. Wyluzuj, wyluzuj, ja tylko chcę twoje mięcho. Hej, patrzcie, jaka wredna świnia, nic mi nie dała. Dobra, widziałem tutaj jeszcze kilka. A, daj mi mięcho, daj mi mięcho. Przepraszam bardzo za te wszystkie lagi, ale nie nagrywam najlepszym programem do nagrywania. A to jest Yogbox, a tutaj jest i tak strasznie dużo modów wgranych. Dobra, jeszcze ta świnka i powinienem mieć jeszcze jedno serduszko. Fajne w Yogboxie jest to, że jak się zginie, to się nie traci swoich przedmiotów. Więc to jest naprawdę porządny plus. No nareszcie dała mi coś. Nie, dobra, jeszcze potrzebuję tą świnkę zabić. I wtedy dostanę kolejne serduszko. Bo to nie są chyba levele, tylko tam w lewym górnym rogu jest kilka takich miejsc, że punkty, XP i dzień. Jest też na Yogboxie Ray Minimaps. Więc się nie zdziwcie, że mam minimapkę. Fajne ustawienie przy okazji. Coś mi tutaj nie działa. Nie wiem, czemu nie dostałem kolejnego serduszka. Dobra. Muzyczka w tle się skończyła, więc może trochę będę więcej mówić. Tak na temat mojej serii. Odcinki jeszcze nie wiem, jak często będę wrzucać, ale osobiście bardzo lubię nagrywać. Więc raczej dosyć często, więc nie będziecie musieli jakoś szczególnie na mnie czekać. No to chyba tyle. Jeszcze weźmy te owieczki. Ale lagi. No dobra, nie dziwcie się, że mówię takim jakimś trochę smutnym głosem czy coś. Przepraszam za to bardzo, ale ten mój mikrofon jest tak beznadziejny, że jeśli bym mówił trochę głośniej albo trochę weselej, to by się pewnie zaczęły pojawiać jakieś dziwne błędy zaraz. No dziękuję. No mam dwa wełny i 4 mięska. Dobra, jeszcze to owieczka i chyba pójdę dalej.
Dobra, jak słyszycie jakieś głosy w tle, to się nie przejmujcie, to tylko moja rodzina. Aha, to jest chyba tamta wioska, w której byliśmy. Dobra, to ja tam nie będę szedł znowu. Tylko może trochę teraz w tamtą stronę gdzieś. Naprawdę, bardzo przepraszam za te lagi, ale to nie jest tylko w nagraniu, ja też je mam. I jak za krótko będę naciskać spację, to mój ludzik w ogóle nie podskoczy. O, pierwsze jaskinie się zaczynają. Na jakich ja gram ustawienia w ogóle? Okej. O. O. O! Zobaczmy, co to jest na przykład. Wow, jaki lag. Zobaczmy, jak teraz będzie wyglądać woda. Nie, no tak samo, nie wiem, o co w tym chodzi. Okej, strasznie długo się to zmienia, ale to może jest związane z tym, że ja mam taki wolny komputer albo program do nagrywania raczej taki nie najlepszy. Okej, zobaczymy jeszcze, co to jest. Tutaj chyba można włączyć... O! O! No nieźle. Dobra, ja się na razie nie będę w to angażować, może potem sprawdzę, o co z tym chodzi. A teraz raczej nie. Dokładnie nie wiem, o co chodzi z tymi serduszkami życia. Ja gram na jakim poziomie trudności? A, normalny. Okej, dobra. Ja sobie coś wydobędę. O, a ja tutaj węgiel mam i ślepy jestem. No dobra, ale niestety nie mogę zbyt długich odcinków robić. Więc pewnie już zaraz będę musiał kończyć. Bo to jest chyba mój drugi filmik na YouTubie dopiero. Więc jeszcze mam limit chyba do 15 minut. A ja sobie nie rejestruję, kiedy zaczynam nagrywać, więc już zaraz kończę. A dzisiaj chyba nagram jeszcze jeden odcinek, bo mi się dobrze gra. Pomimo tych lagów strasznych.
Dobra, sorki, że tak mało mówię, ale naprawdę ja dopiero co zaczynam i nie mam za bardzo tematów na rozmowę. Więc przepraszam bardzo. No, to jest takie nie najgorsze miejsce do zakończenia odcinka. To może tylko jeszcze sobie coś tam zrobię. Wiem, że nie używam tego shiftu, ale na razie nie muszę. Wezmę na razie tyle. O.